Zimne, sobotnie popołudnie. Siedziałam przy kuchennym stole, trzymając w dłoniach telefon, a ekran świecił mi w twarz niczym bezlitosny sędzia. Wiadomość od mojego jedynego syna, Pawła, była krótka, ale każde słowo ciążyło jak kamień. Mamo, w tym roku robimy zjazd rodzinny u nas. Proszę, nie próbuj nawet przyjeżdżać. Poczułam, jak serce rozpada mi się na tysiąc kawałków, a oddech więźnie w gardle. Palce drżały mi tak bardzo, że ledwo byłam w stanie odpisać. Wystukałam tylko dwa słowa, które przypieczętowały mój los. Zrozumiałam. Wcisnęłam wyślij, zanim zdążyłam się rozmyślić. A potem nastała cisza. Głośniejsza i bardziej ogłuszająca niż jakikolwiek krzyk. Zanim przejdziemy do dalszej części tej historii, sprawdź, czy subskrybujesz nasz kanał. To dla nas ogromna pomoc i motywacja do tworzenia kolejnych opowieści. A teraz kontynuujmy. Nazywam się Anna i mam pięćdziesiąt osiem lat. Od śmierci mojego męża, Tomasza, minęło już dziesięć lat, a ja wciąż mieszkam w naszym wspólnym domu na obrzeżach miasta. Domu, który kiedyś tętnił życiem i śmiechem, a teraz wypełniony jest jedynie echem wspomnień. Paweł był naszym oczkiem w głowie, jedynym dzieckiem, które wychuchaliśmy i wydmuchaliśmy. Pamiętam, jak uczyłam go jeździć na rowerze w naszym ogrodzie, jak opatrywałam mu zdarte kolana i jak z dumą patrzyłam, gdy odbierał dyplom na studiach. Wydawało mi się, że nasza więź jest nierozerwalna, a jednak gdzieś po drodze coś pękło. Coś, czego nie zauważyłam, zajęta żałobą i próbą poskładania swojego życia na nowo. Po śmierci Tomasza wszystko się zmieniło. Paweł szybko dorósł, ożenił się z Agnieszką, wspaniałą, ciepłą dziewczyną i wyprowadził się na drugi koniec Polski. Na początku dzwonił co niedzielę. Opowiadał o pracy, o planach, o tym, jak urządzają swoje pierwsze mieszkanie. Z czasem telefony stawały się rzadsze, krótsze. Tłumaczyłam to sobie jego nowymi obowiązkami, zapracowaniem. Ale w jego głosie coraz częściej słyszałam chłód, dystans, który ranił mnie bardziej niż najgorsze słowa. Zjazdy rodzinne stały się jedyną okazją, żeby go zobaczyć. To były spotkania strony rodziny Tomasza, organizowane co dwa lata przez jego brata, Piotra, i jego żonę Katarzynę. Zawsze pełne gwaru, śmiechu i wspomnień o tych, którzy odeszli. Dla mnie były jak haust świeżego powietrza, szansa, by znów poczuć się częścią czegoś większego, szansa, by zobaczyć mojego syna. W tym roku miało być inaczej. Po raz pierwszy zjazd miał odbyć się u Pawła i Agnieszki. Kiedy Katarzyna zadzwoniła do mnie z tą nowiną, serce zabiło mi mocniej. Pomyślałam, że to znak, że w jego własnym domu, w jego nowym życiu, może wreszcie znajdziemy drogę powrotną do siebie. Zaczęłam już nawet planować, co upiekę. Może sernik, ten jego ulubiony, na kruchym spodzie, dokładnie taki, jak piekła moja mama. Wyobrażałam sobie, jak przywitam się z wnukami, których jeszcze nie miałam, ale o których marzyłam każdej nocy. A potem przyszła ta wiadomość. Nie próbuj nawet przyjeżdżać. Te słowa odbijały się echem w mojej głowie, drążyły dziurę w sercu. Co takiego zrobiłam? Czym zasłużyłam na takie odrzucenie? Przecież przez całe życie starałam się być najlepszą matką. Kochałam go bezgranicznie. Poświęciłam dla niego wszystko. A może właśnie w tym tkwił problem? Może moja miłość była zbyt zaborcza? Zbyt ciężka? Może próbując chronić go przed światem, nie pozwoliłam mu oddychać. Siedziałam w tej pustej kuchni, a za oknem powoli zapadał zmrok. Po raz pierwszy od śmierci męża poczułam się naprawdę bezbrzeżnie samotna. Samotna i niezrozumiana przez jedyną osobę, która stanowiła cały mój świat. Cisza po wysłaniu tej wiadomości była inna niż wszystkie, których doświadczyłam. Nie była to cisza spokoju ani żałoby. To była cisza ostateczna, jak trzaśnięcie drzwiami, za którymi zostałam sama. W głowie kłębiły mi się setki pytań, a każde kolejne było boleśniejsze od poprzedniego. Próbowałam odtworzyć w pamięci nasze ostatnie rozmowy, spotkania. Szukałam śladu, wskazówki, momentu, w którym wszystko zaczęło się psuć. Ostatni raz widzieliśmy się rok temu, na pogrzebie mojej siostry, Magdy. Paweł przyjechał sam. Agnieszka była wtedy chora. Był dziwnie milczący, spięty. Kiedy próbowałam go przytulić, poczułam, jak jego ciało sztywnieje. Odpowiedział na moje pytania zdawkowo, unikał mojego wzroku. Myślałam, że to przez żałobę, że każdy z nas przeżywa ją na swój sposób. Nie przyszło mi do głowy, że ten chłód jest skierowany bezpośrednio do mnie. A może powinnam cofnąć się jeszcze dalej? Do momentu, który przez lata spychałam na dno świadomości? Pięć lat po śmierci Tomasza, gdy finanse firmy, którą prowadził z bratem, zaczęły się chwiać. Piotr, jego brat, przyszedł do mnie z propozycją. Chciał sprzedać firmę, argumentując, że sam nie da rady jej utrzymać. To była ich wspólna duma, dzieło życia Tomasza. Pamiętam, jak siedzieliśmy w tym samym salonie, w którym teraz panowała grobowa cisza. Piotr rozkładał przede mną dokumenty. Mówił o ryzyku, o długach, o tym, że to jedyne rozsądne wyjście. Ja, pogrążona w żałobie, nie znająca się na biznesie, ufałam mu. Paweł, wtedy jeszcze student, był przy tej rozmowie. Widziałam w jego oczach sprzeciw. Mamo, nie możemy sprzedać firmy taty. To jego dziedzictwo, powiedział cicho, ale stanowczo. Piotr spojrzał na niego z pobłażaniem. Pawle, jesteś młody, nie rozumiesz. To dla dobra twojej matki. Chcę ją zabezpieczyć. Uwierzyłam Piotrowi. Podpisałam dokumenty. Myślałam, że robię to dla Pawła, dla jego przyszłości, żeby nie musiał martwić się o pieniądze. Dziś wiem, że to był błąd. Paweł nigdy mi tego nie wybaczył. Dla niego sprzedaż firmy była jak zdrada pamięci ojca, a ja, w jego oczach, stałam się wspólniczką wuja. On widział w tym kapitulację, ja próbę przetrwania. Nigdy o tym otwarcie nie rozmawialiśmy.
Temat firmy stał się tabu. Myślałam, że z czasem zrozumie, że zapomni. Ale gorycz, jak widać, ma długie życie. Osiadła w jego sercu i przez lata zatruwała wszystko, co było między nami. Wiadomość, którą dostałam, nie była początkiem. Była końcem procesu, który trwał od lat, a którego ja w swojej naiwności nie chciałam dostrzec. Dwa dni. Dwa dni minęły w otępieniu. Wstawałam rano, parzyłam kawę, której nie wypijałam i patrzyłam w okno. Dom stał się moim więzieniem. Każdy przedmiot przypominał mi o Pawle, o szczęśliwych chwilach, które wydawały się teraz kłamstwem. Musiałam coś zrobić. Nie mogłam tak po prostu tego zostawić. Duma podpowiadała mi, żeby milczeć, żeby uszanować jego prośbę. Ale serce matki krzyczało z bólu i niezrozumienia. Postanowiłam zadzwonić do Katarzyny, żony Piotra. Zawsze miałyśmy dobry kontakt. Była osobą ciepłą, rodzinną, choć czasami miałam wrażenie, że żyje w cieniu swojego męża. Może ona będzie wiedziała, o co chodzi? Może Paweł zwierzył się jej? Albo Piotr coś wspominał? Z drżącą ręką wybrałam jej numer. Aniu, co u ciebie? Właśnie miałam do ciebie dzwonić. Jej głos, jak zawsze, był pełen energii. Poczułam ukłucie winy. Ona cieszyła się na zjazd, a ja miałam zamiar zburzyć ten nastrój. Kasiu, cześć, dzwonię w sprawie tego zjazdu. Zaczęłam niepewnie. No właśnie. Cudownie, że Paweł z Agnieszką wzięli to na siebie, prawda? Taka miła odmiana. Już się nie mogę doczekać. Piotr też się cieszy. Mówi, że wreszcie rodzina będzie w komplecie w nowym miejscu. Słowo w komplecie zabrzmiało jak policzek. Przełknęłam ślinę. Kasiu, ja, ja chyba nie przyjadę w tym roku. W słuchawce zapadła cisza. Jak to nie przyjedziesz? Coś się stało? Jesteś chora? W jej głosie słyszałam autentyczną troskę. Nie, nie, wszystko w porządku ze zdrowiem. Po prostu Paweł prosił, żebym nie przyjeżdżała. Wyrzuciłam to z siebie jednym tchem, czując, jak policzki płoną mi ze wstydu. Katarzyna milczała przez dłuższą chwilę. Słyszałam tylko jej nierówny oddech. Aniu, ja nie wiem, co powiedzieć. To niemożliwe. Musiało dojść do jakiegoś nieporozumienia. Jesteś jego matką. Też tak myślałam. Odparłam cicho. Czy on, czy Piotr coś mówił? Czy coś się wydarzyło, o czym nie wiem? Znów ta wymowna cisza, a potem jej głos, już inny, cichszy, bardziej ostrożny. Wiesz, Aniu, mężczyźni, oni mają swoje sprawy. Piotr ostatnio wspominał coś o starych papierach z firmy, coś tam porządkował i znalazł, ale to pewnie nic takiego. Piotr mówił, że Paweł ma trochę żalu, że, że Tomasz nie wszystko mu zostawił tak, jak powinien. Wiesz, jakieś stare ustalenia między braćmi. Poczułam zimny dreszcz. Ustalenia między braćmi? Tomasz był człowiekiem honoru. Nigdy by nie skrzywdził brata. Co Piotr miał na myśli? Kasiu, nie rozumiem. Co to były za ustalenia? Naprawdę nie wiem, Aniu, kochanie. Piotr nie lubi rozmawiać o interesach. Powiedział tylko, że dobrze, że sprzedaliście firmę w porę, bo wyszłyby na jaw różne niezręczności.
I że Paweł jako dorosły mężczyzna w końcu zaczyna rozumieć pewne rzeczy. Ta rozmowa, zamiast przynieść ulgę, zasiała we mnie jeszcze większy niepokój. Niezręczności? Paweł zaczyna rozumieć? Co Piotr mu powiedział? Czym karmił jego umysł przez te wszystkie lata? Zdałam sobie sprawę, że historia ze sprzedażą firmy to tylko wierzchołek góry lodowej. Pod powierzchnią kryło się coś znacznie mroczniejszego. Coś, co zniszczyło nie tylko pamięć o moim mężu, ale także moją relację z synem. Po rozmowie z Katarzyną poczułam się jeszcze gorzej. Słowa o niezręcznościach i starych ustaleniach nie dawały mi spokoju. Co Piotr ukrywał i co wmówił mojemu synowi? Czułam się bezsilna. Nie mogłam zadzwonić do Pawła i zażądać wyjaśnień. To tylko pogorszyłoby sprawę. Musiałam znaleźć inny sposób, żeby dotrzeć do prawdy. Przez kilka następnych dni przeszukiwałam dom. Przeglądałam stare dokumenty, segregatory, wszystko, co zostało po Tomaszu. Miałam nadzieję znaleźć coś, cokolwiek, co rzuciłoby światło na te tajemnicze ustalenia. W końcu, na samym dnie szafy, w starym kufrze, który należał do mojego męża, znalazłam coś, o czym zupełnie zapomniałam. Był to gruby, skórzany notatnik, którego Tomasz używał jako osobistego dziennika. Nigdy do niego nie zaglądałam. Uważałam to za naruszenie jego prywatności, nawet po śmierci. Ale teraz czułam, że nie mam wyboru. Usiadłam w fotelu, w którym zawsze siadywał Tomasz i z drżącymi rękami otworzyłam notatnik. Jego charakter pisma, znajomy i kochany, wypełniał stronę po stronie. Zaczęłam czytać. Były tam zapiski o pracy, o marzeniach, o Pawle, a potem, pod datą sprzed dwunastu lat, znalazłam wpis, który zmroził mi krew w żyłach. Piotr znowu u mnie był. Znowu prosił o pieniądze. Jego firma hazardowa tonie w długach. Postawiłem mu ultimatum. Pożyczę mu ostatni raz, ale pod warunkiem, że podpisze umowę, w której zrzeka się wszelkich praw do naszej wspólnej firmy, jeśli nie spłaci długu w ciągu dwóch lat. Wiem, że to mój brat, ale nie mogę pozwolić, żeby jego nałóg zniszczył wszystko, co budowałem dla Ani i Pawła. Ta firma to ich przyszłość. Piotr się zgodził. Podpisał. Schowałem umowę w bezpiecznym miejscu. Mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał jej używać. Może ten wstrząs w końcu go otrzeźwi. Czytałam te słowa w kółko, nie mogąc uwierzyć. Piotr, który zawsze kreował się na solidnego biznesmena, był hazardzistą? Tomasz pożyczył mu pieniądze, żeby ratować jego skórę, a w zamian zabezpieczył przyszłość naszej rodziny? A więc Piotr okłamał mnie, mówiąc, że trzeba sprzedać firmę, bo jest w złej kondycji. On musiał ją sprzedać, żeby spłacić swoje długi, a przy okazji zagarnąć część pieniędzy, która zgodnie z tą umową mu się nie należała. Użył mnie, mojej żałoby i niewiedzy, żeby zatuszować własne winy.
A co najgorsze, zatruł umysł mojego syna, przedstawiając Tomasza jako kogoś nieuczciwego, a siebie jako ofiarę. Wszystkie elementy układanki wskoczyły na swoje miejsce. Chłód Pawła, jego żal, oskarżenie w oczach. On nie miał pretensji o sprzedaż firmy. On miał pretensje do mnie, że stanęłam po stronie człowieka, który, jak sądził, został skrzywdzony przez jego własnego ojca. Piotr musiał mu pokazać jakieś spreparowane dokumenty, opowiedzieć zmyśloną historię, a Paweł, nie znając prawdy, uwierzył. Uwierzył w najgorszą wersję wydarzeń, a ja, milcząc, chroniąc rodzinne sprawy, pozwoliłam na to. Chroniłam honor Piotra, człowieka, który zniszczył pamięć o moim mężu i odebrał mi syna. Nagle poczułam falę lodowatej furii, złość na Piotra, na siebie, na cały świat. Wzięłam kartkę papieru i zaczęłam pisać list do Pawła. List, w którym wyjaśniłam wszystko bez zatajania i upiększania. List, który miał oczyścić imię jego ojca. Ale kiedy go skończyłam, wiedziałam, że go nie wyślę. Słowa na papierze były zbyt zimne. Tę prawdę Paweł musiał usłyszeć, ale nie ode mnie. Rozdział czwarty. Konfrontacja. Wiedziałam, co muszę zrobić. Nie mogłam pozwolić, żeby kłamstwo Piotra dalej niszczyło moją rodzinę. Następnego dnia rano, bez zapowiedzi, pojechałam do jego domu. Czułam, jak adrenalina miesza się ze strachem. To nie byłam ja. Zawsze unikałam konfrontacji, wolałam przeczekać, wybaczyć, ale tym razem stawką było coś więcej niż moje zranione uczucia. Stawką była prawda i honor człowieka, którego kochałam. Katarzyna otworzyła drzwi, a na jej twarzy malowało się zdumienie. Ania, co ty tu robisz? Coś się stało? Muszę porozmawiać z Piotrem. Jest w domu? Powiedziałam tonem nieznoszącym sprzeciwu. Piotr wyszedł z salonu, wycierając usta serwetką. Wyglądał na zaskoczonego, ale szybko przybrał maskę fałszywej serdeczności. Ania, co za niespodzianka. Wchodź, napijesz się kawy? Nie przyszłam na kawę, Piotrze, powiedziałam, wchodząc do środka. W ręku ściskałam notatnik Tomasza. Położyłam go na stole w salonie. Chcę, żebyś wyjaśnił mi i Katarzynie, czym są te niezręczności i stare ustalenia, o których opowiadasz mojemu synowi. Piotr zbladł. Spojrzał nerwowo na żonę, a potem na mnie. Aniu, nie wiem, o czym mówisz. To stare sprawy, nie ma sensu do tego wracać. Owszem, jest sens. Zwłaszcza gdy przez te stare sprawy mój syn każe mi nie przyjeżdżać na zjazd rodzinny. Zwłaszcza gdy przez lata szkalujesz pamięć mojego męża, swojego brata, który uratował ci skórę. Otworzyłam notatnik na odpowiedniej stronie i położyłam przed nim. Czytaliście to kiedyś? To dziennik Tomasza. Zapisał w nim wszystko. Twoje długi hazardowe, pożyczkę i umowę, którą podpisałeś. Katarzyna podeszła bliżej i zaczęła czytać. Widziałam, jak jej twarz zmienia się z niedowierzania w przerażenie, a potem w głęboki smutek. Spojrzała na męża wzrokiem, jakiego nigdy u niej nie widziałam.
Był pełen pogardy. Piotr, czy to prawda? Szepnęła. Piotr nawet na nią nie spojrzał. Jego wzrok był utkwiony we mnie. W jego oczach nie było skruchy. Była tylko zimna wściekłość. Czego ty chcesz, Anka? Pieniędzy? Chcesz mnie teraz zniszczyć po tylu latach? Nie chcę twoich pieniędzy, odparłam, a mój głos drżał z emocji. Chcę odzyskać mojego syna. Chcę, żeby poznał prawdę, żeby wiedział, że jego ojciec był dobrym i honorowym człowiekiem. A ty, ty go okłamałeś. Zmanipulowałeś go, wykorzystałeś jego miłość do mnie i do ojca, żeby ukryć własne brudy. On sam do mnie przyszedł, krzyknął Piotr. Zaczął zadawać pytania o firmę. Chciał wiedzieć, dlaczego ją sprzedaliście. Co miałem mu powiedzieć? Że jego idealny tatuś musiał mnie ratować, bo byłem na dnie? Dałem mu wersję, którą łatwiej było przełknąć. Wersję, w której to ja byłem ofiarą, a nie żałosnym hazardzistą. Więc wolałeś zniszczyć pamięć o bracie i moją relację z synem, niż przyznać się do własnej słabości? Zapytałam, czując, jak łzy napływają mi do oczu. W tym momencie nie czułam już złości. Czułam tylko bezbrzeżny żal. Żal nad tym człowiekiem, tak słabym i zakłamanym. I żal nad straconymi latami, które mogły wyglądać zupełnie inaczej. Katarzyna stała jak sparaliżowana. W końcu podniosła wzrok i powiedziała cicho, ale stanowczo. Zadzwonię do Pawła. On musi poznać prawdę. Całą prawdę. I usłyszy ją ode mnie. Wróciłam do domu kompletnie wyczerpana. Konfrontacja z Piotrem odebrała mi resztki sił. Czułam się, jakbym przebiegła maraton, ale jednocześnie zrzuciła z pleców ogromny ciężar. Prawda wyszła na jaw, przynajmniej w tym małym rodzinnym gronie. Ale co dalej? Katarzyna obiecała, że zadzwoni do Pawła. Co mu powie? Jak on zareaguje? Czy mi uwierzy? A może uzna to za kolejną próbę manipulacji z mojej strony? Czekałam. Godziny mijały w napięciu. Każdy dzwonek telefonu sprawiał, że podskakiwałam. Ale telefon milczał. Nikt nie dzwonił. Ani Katarzyna, ani tym bardziej Paweł. Zapadł wieczór, a potem noc. Nie zmrużyłam oka. Przewracałam się z boku na bok, odtwarzając w głowie scenę w domu Piotra. Czy dobrze zrobiłam? Może powinnam była to załatwić inaczej? Może powinnam była najpierw porozmawiać z samym Pawłem? Ale jak, skoro odciął się ode mnie murem milczenia? Następny dzień był taki sam. Gęsta, nerwowa cisza. Zaczęłam wątpić. Może Katarzyna stchórzyła? Może Piotr ją przekonał, żeby nie mieszała się w męskie sprawy? A może zadzwoniła, a Paweł jej nie uwierzył? Wyobrażałam sobie jego reakcję. Złość, niedowierzanie. Przez lata żył w przekonaniu, że jego ojciec był kimś innym, a ja byłam słabą kobietą, która zdradziła jego pamięć. Prawda musiała być dla niego szokiem. Może potrzebował czasu, żeby to wszystko przetrawić. Wzięłam do ręki list, który napisałam do niego kilka dni wcześniej. Przeczytałam go jeszcze raz. Był pełen bólu, żalu, ale też miłości. Pisałam w nim nie tylko o Piotrze i firmie. Pisałam o swojej samotności po śmierci Tomasza, O tym, jak bardzo bałam się przyszłości i jak bardzo chciałam go chronić. Pisałam o tym, że być może moja miłość była czasem niezdarna, może popełniłam błędy, ale wszystko, co robiłam, robiłam z myślą o nim. Zrozumiałam, że ten list nie był tylko o wyjaśnieniu przeszłości. Był o mnie, o moich uczuciach, których nigdy nie umiałam ubrać w słowa. Złożyłam list, włożyłam go do koperty i zaadresowałam. Nie wiedziałam, czy kiedykolwiek go wyślę, ale sam fakt, że przelałam swoje myśli na papier, przyniósł mi dziwną ulgę. To było moje świadectwo, moja wersja wydarzeń. Nawet jeśli Paweł nigdy jej nie pozna, ja ją miałam. Czułam, że odzyskałam część siebie, którą straciłam przez te wszystkie lata milczenia i niedomówień. Cokolwiek miało się wydarzyć, byłam gotowa. Przestałam czekać na telefon. Zaczęłam sprzątać dom. Otworzyłam szeroko okna, wpuszczając do środka świeże, chłodne powietrze. Czułam, że burza, która wisiała nad nami od tak dawna, wkrótce nadejdzie. A ja, po raz pierwszy od dawna, nie bałam się jej. Nadszedł dzień zjazdu rodzinnego. Sobota. Obudziłam się wcześnie rano, ze dziwnym spokojem w sercu. Wiedziałam, że nie pojadę. Nawet gdyby Paweł nagle zadzwonił i mnie zaprosił, nie pojechałabym. Nie w takiej atmosferze. Nie chciałam być tematem szeptów, powodem napięcia. To miał być ich dzień, ich święto. Moja obecność byłaby jak cień. Zamiast tego zrobiłam coś dla siebie. Ubrałam się w sukienkę, której nie nosiłam od lat i pojechałam na cmentarz. Dawno nie byłam u Tomasza. Zazwyczaj wizyty tutaj wiązały się ze smutkiem, z poczuciem straty. Ale dzisiaj było inaczej. Kupiłam bukiet jego ulubionych frezji i usiadłam na ławce obok grobu. Cześć, kochanie, szepnęłam, gładząc zimną, kamienną płytę. Ale się narobiło, prawda? Wiesz, znalazłam twój notatnik. Przez tyle lat go przede mną ukrywałeś, ty spryciarzu. Ale teraz wszystko rozumiem. Rozumiem, co próbowałeś zrobić. Chciałeś nas chronić i ja też chciałam. Tylko chyba trochę się w tym wszystkim pogubiłam. Opowiedziałam mu o wszystkim. O wiadomości od Pawła, o rozmowie z Katarzyną, o konfrontacji z Piotrem. Mówiłam cicho, spokojnie, jakby siedział obok mnie. Po raz pierwszy nie płakałam. Czułam, jakbym prowadziła z nim prawdziwą rozmowę. Jakby zdejmował ze mnie ciężar, który nosiłam samotnie przez dziesięć lat. Wiesz, on jest do ciebie taki podobny. Uśmiechnęłam się przez łzy, które w końcu popłynęły. Taki sam uparty, taki sam honorowy. Myśli, że musi bronić twojej pamięci. Nie wie, że najlepszą obroną byłaby prawda. Może kiedyś zrozumie. Może zrozumie, że milczałam nie dlatego, że się z Piotrem zgadzałam, ale dlatego, że chciałam chronić jego, Pawła, przed brudem tego świata. Przed tym, że rodzina to nie zawsze jest sielanka, że bracia potrafią się ranić. Chciałam, żeby miał idealny obraz rodziny. To był mój błąd. Siedziałam tam długo, aż słońce zaczęło chylić się ku zachodowi. Czułam, że coś się we mnie zamknęło. Jakiś etap się skończył. Pogodziłam się z tym, że mogłam stracić syna.
Ale odzyskałam spokój i poczucie własnej wartości. Wiedziałam, że zrobiłam wszystko, co mogłam. Reszta nie należała już do mnie. Wróciłam do pustego domu. Nie czułam już tej ogłuszającej ciszy. Był to spokój. Spokój po bitwie. Zrobiłam sobie herbatę i usiadłam z książką w fotelu Tomasza. Nie czekałam już na nic. I właśnie wtedy, gdy pogodziłam się z losem, mój telefon cicho zabrzęczał. To była wiadomość. Nie od Pawła, od Agnieszki, jego żony. Trzy krótkie słowa, które sprawiły, że moje serce zatrzymało się na moment, a potem zabiło z nową siłą. Porozmawiamy jutro, mamo? Słowo mamo na ekranie telefonu. Agnieszka rzadko tak do mnie pisała. Zazwyczaj było to oficjalne pani Anno. To jedno słowo było jak podana dłoń, jak uchylone drzwi w murze, który wydawał się niemożliwy do skruszenia. Odpisałam natychmiast, oczywiście, kochanie, czekam. Następnego dnia, w niedzielę, zadzwoniła wczesnym popołudniem. Odebrałam, czując mieszankę nadziei i strachu. Mamo, zaczęła, a w jej głosie słyszałam zmęczenie i smutek. Przepraszam za to wszystko. Kasia zadzwoniła wczoraj rano. Opowiedziała nam wszystko. O wujku Piotrze, o jego długach, o umowie. Paweł jest zdruzgotany. Milczałam, dając jej mówić. On, on jest na siebie wściekły, mamo. Wściekły, że uwierzył wujkowi, że dał się tak zmanipulować. A najbardziej jest mu wstyd za to, jak cię potraktował. Ta wiadomość, on żałuje tego bardziej niż potrafisz sobie wyobrazić. Siedzi tu obok i nie jest w stanie wydusić z siebie słowa. W tle usłyszałam cichy, zduszony szloch. To był Paweł, mój syn. Płakał. Łzy stanęły mi w oczach. Agnieszko, kochanie, nie musicie przepraszać, powiedziałam cicho. Ja też popełniłam błędy. Powinnam była z wami porozmawiać dawno temu. Powinnam była wyjaśnić, a nie milczeć. Moje milczenie dało pole do kłamstw. Chciałaś nas chronić. Rozumiem to, powiedziała Agnieszka. Ale Paweł musi sam do tego dojść. On jest teraz w rozsypce. Cały ten zjazd wczoraj to była katastrofa. Wujek Piotr nie przyjechał. Kasia powiedziała wszystkim, że jest chory. Atmosfera była straszna. Wszyscy czuli, że coś wisi w powietrzu. Rozmawiałyśmy jeszcze przez chwilę. Opowiedziała mi, że Paweł od lat nosił w sobie ten żal, podsycany przez Piotra. Czuł, że zawiódł ojca, pozwalając na sprzedaż firmy. A złość i poczucie winy skierował na mnie, bo byłam najbliżej, bo najłatwiej było obwinić matkę, która zawsze wybaczy. Kiedy skończyłyśmy rozmowę, usiadłam w ciszy. Nie czułam triumfu ani satysfakcji, że miałam rację. Czułam tylko ogromną ulgę i smutek nad straconym czasem, ale czułam też nadzieję. Wiedziałam, że przed nami długa droga. Rany, które zadawano przez lata, nie goją się w jeden dzień. Paweł będzie musiał uporać się ze swoim poczuciem winy, a ja będę musiała nauczyć się na nowo mu ufać i mówić otwarcie o swoich uczuciach. Wieczorem dostałam kolejną wiadomość, tym razem od Pawła. Jedno słowo. Przepraszam. Odpisałam mu równie krótko.
Kocham cię. Wiedziałam, że to dopiero początek. Początek trudnych rozmów, powolnego odbudowywania zaufania. Ale po raz pierwszy od dziesięciu lat czułam, że nie jestem w tym sama. Że gdzieś na drugim końcu Polski jest mój syn, który zrozumiał i że razem, krok po kroku, znajdziemy drogę powrotną do siebie. Spojrzałam na list leżący na stole. Wzięłam go i podarłam na małe kawałki. Nie był już potrzebny. Prawdziwa rozmowa miała się dopiero zacząć. Dziękujemy za obejrzenie tej historii do końca. Jeśli poruszyła Was ta opowieść, zostawcie subskrypcję na naszym kanale i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzu poniżej. Czy Anna postąpiła słusznie? Czekamy na Wasze opinie.